Dobra, widzowie, lecimy na nich, nie? Lecimy. Czy uda się moja taktyka? Myślę, że zostałem sam. Dobra. Moja taktyka na te klony są takie, że po prostu tworzę go i biegnę za nim, żeby on przyjmował obrażenia, więc... O Jezu, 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 Jezu. Dobra, tego się nie spodziewałem. Zabiję go? Dobra. Gdzie ona polazła? Dobra, lecimy na nim. O nie, ja zginę! Ja zginę! Nie! Zabiją! Tak! Mamy to!